Witam dzieciaczki. Kontynuuję czytanie bajeczki z tej książeczki. Dla Was oczywiście, dzieci, bajeczki. Wyjątkowa planeta. I następną bajeczką z tej książeczki to jest tajemniczy otwór. Bajeczka opowiada cały czas o małych liskach i ich przyjaciółce, żabce. Pooglądajcie, obejrzyjcie sobie odcinki poprzednie, będziecie wiedzieć, Czego już doświadczyły liski, ile narozrabiały i jak się to skończyło. Tym razem słuchajcie o tajemniczym otworze. Li obudził się późno, ziewną, przetarł oczy. Lu, już ubrany, oczywiście, stał przy oknie. Zauważyłeś? Znowu jest dzień, tak jak wczoraj, rzekł, nie odrywając wzroku od okna. Ciekawy dlaczego po nocy przychodzi dzień, a potem znowu noc. Trzeba spytać babci, ziewnął Li. Nie będziemy jej przeszkadzać, sami wszystko sprawdzimy. Biegnij po Zuzię, przecież ona umie czytać, powiedział Lu. Wdrapał się na krzesło i zdjął z półki kolorową książkę, którą kiedyś pokazała Liskom babcia Leokadia. Kiedy Li i Zuzia wchodzili do pokoju, rozłożona książka leżała już na stole. Czytaj, Zuziu, rozkazał Lu. Żabka wskoczyła na stół. Co mam czytać? spytała nieco wystraszona. Książka była bardzo duża, większa od Zuzi. Litery, wyjaśnił Lu. Czy zastanawialiście się, dlaczego po dniu przychodzi noc, a później znów dzień? Wystękała Zuzia. Dalej zniecierpliwił się Lu. Słońce oświetla tylko połowę ziemi. Wtedy na oświetlonej stronie naszej planety jest dzień, a na nieoświetlonej noc. Za trudne te litery, żabka zeskoczyła ze stołu. Obrażek do tego przeczytanego fragmentu. Patrzcie, żabka czyta. Bo Lu i Li są jeszcze bardzo mali. I oczywiście w bajkowym świecie nie chodzą do szkoły. A żabka już tak? Nie rozumiem, wetknął Li. To proste, zawołał Lu. U nas jest dzień, więc na drugiej stronie ziemi. Powinna być teraz noc. Wykopiemy głęboki tunel i wszystko sprawdzimy. Lubię kopać! Ucieszył się Li. To lepsze od leżenia w kałuży i parwania w przestrzeń kosmiczną. Zuzia nic nie powiedziała. Cichutko wybiegła z domu kulisków, a po chwili wróciła zdyszana. W łapce trzymała nowiutką czerwoną łopatkę. Gdzie będziemy kopać? Spytała. Nie wiem, zmartwił się dzi. Tam, gdzie ziemia jest najchudsza, zdecydował Lu. Szybciej się przekopiemy. No tak, żabka odetchnęła z ulgą. A gdzie to jest? Nie wiadomo, wetchnął Lu. Najniżej leży dno jeziora, odpowiedziała Zuzia. Zgłupiałaś? zawołał Lu. Przecież się utopimy. Też coś burknęła żabka. Ja umiem pływać. Lu zmarszczył nosek. Wiem, zawołał. Ogródek pani Marchewki leży nad samą rzeką. Na pewno w tym miejscu ziemia jest najchudsza. Chodźmy. Dną jeziorka leży niżej, upierała się Zuzia. Możemy kopać bez ciebie, zagroził Lu. Idę, idę, uspokajała żabka nie oczywiście obrazek, jak sobie wiski idą, tym razem kopać, zobaczymy, gdzie. Rudaski i Zuzia zeszli po urwistej skarpie w dół, tuż nad rzekę. Tu znajdował się ogródek pani Zajęczycy. Był pięknie ogrodzony drewnianymi sztachetkami. W ogródku, na starannie wytyczonych grządkach, rosły dorodne warzywa. Może wystarczy wyrwać największą marchewkę, zastanawiał się Lu. Li wypatrzył najgrubszą marchewkę i wyrwał ją. Po wyrwanej marchewce pozostała w ziemi wielka dziura. Lu pierwszy włożył oko w tajemniczy otwór. Widzisz coś? cierpiła się Zuzia. Mmm, – ciemno, za ciemno. Nie widzę nawet jednej gwiazdy. – Pokaż, pokaż! – Li oko w otwór. – Najciemniejsza noc! – zawołał zawiedziony i zdziwiony. E, – trzeba przekopać się i wykopać większą dziurę – zdecydował Lu. – A marchewki? – zmartwił się Li. – Włożymy je potem na miejsce. Uspokoił go Lu. Pani Zajęczyca nas zrozumie. Przecież tylko w jej ogródku Ziemia jest najchudsza. A jeśli przelecimy na drugą stronę planety, wystraszyła się żabka Zuzia, to wrócimy z powrotem. Ziemia trzyma nas mocno. Babcia Leokadia tak mówiła. Spokojnie odpowiedział Lu. Pani Marchewka przyszła obejrzeć swoje warzywa. Ale co? Zobaczyła górę ziemi, wielki dół, a w nim dwa lisie ogonki. W koło leżały wykopane marchewki. Pani Zajęczyca tupnęła. Rozgniewała się bardzo. Nie chciała nic o tym wiedzieć, że jej ogródek leży w najchudszym miejscu ziemi. Patrzcie, aż się złapała za główkę. Pani Marchewka, tak zwana Zajęczyca rozrabiały liski ponownie, wykopały marchew, co by przekopać im na drugą stronę ziemi. Liski i żabka przeprosiły ją. Zasypały dół, wyrównały grządki. Wyrwane marchewki włożyły do skrzyni. Dopiero gdy obiecały, że codziennie będą podlewać warzywa, Pani Marchewka przestała się gniewać. Właściwie to nic takiego się nie stało, uśmiechnęła się do Lisków, Rudasków i do Zuzi. Naprawdę? Ucieszyli się przyjaciele. Tak, Marchewka już urosła, a Wy pomogliście mi w pracy. I następne przepiękne ilustracje do tej książeczki. Do tej bajeczki. I słuchamy, co też się stanie dalej. Mówiłam, żeby kopać w jeziorku, mruczała Zuzia. Nigdy nie słuchajcie moich rad. Liski milczały, były bardzo zawstydzone. A wieczorem po kolacji babcia opowiedziała im o dniu i nocy. Rudaski słuchały zaciekawione. Posłuchajcie, i wy dzieciaczki. Po dniu przychodzi noc, ponieważ Ziemia się obraca. Raz światło słoneczne oświetla jedną połówkę kuli ziemskiej, raz drugą. Dzień jest na tej stronie, która się zwraca do Słońca. W tym czasie, na drugiej połówce trwa noc. Jednak nie można się tam przekopać. To niemożliwe. Już rozumiem, zawołał Li. Ziemia ma dwie buzie. Gdy jedna z nich patrzy w słońce, druga ma zamknięte oczy i smacznie śpi. Myślę, że słońce jest nam bardzo potrzebne, ziewnął Lu. Tak. Bez słońca byłoby ciemno i zimno, odrzekła babcia. Tak, to prawda. Porozmawiajcie z rodzicami na ten temat. Bez słońca byłoby strasznie ciemno, zimno i ponuro. Nie byłoby w ogóle na naszej planecie, na Ziemi życia. Porozmawiajcie z rodzicami na ten temat. Ale pamiętajcie, w słoneczko bez przyciemnionych okularów nigdy nie patrzymy. Pamiętajcie o tym. I na dziś koniec zapraszam Was do słuchania bajeczek czytanych przeze mnie. Zapraszam do podniesienia łapki w górę, subskrybowania, jak również kliknięcie na dzwoneczek. Już się powtarzam, ale bardzo o to proszę, będziecie powiadamiani o tym, kiedy będą następne pajeczki. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Do usłyszenia. Do następnego razu.